Doszliśmy już do tego momentu, kiedy możemy porozmawiać o zawodach, w których świetnie profil I może się sprawdzać. Oczywiście oglądając ten film możesz już się domyślać, jakiego rodzaju mogą to być zawody. Ja ich przygotowałem całkiem taką sporą listę. Oczywiście nie należy stwierdzać, że jest to lista zamknięta. To jest tylko lista przykładowa. Oczywiście może być tak, że w innych zawodach ta osobowość też się świetnie sprawdzi i może być tak, że inne typy osobowości świetnie sprawdzą się w tych zawodach, które zaraz będę wymieniał. Niemniej są to takie zawody, które znów stereotypowo pasują do tego profilu, a robię to po to, żebyście lepiej zrozumieli, jak ten profil funkcjonuje, kim ta osobowość jest. Będzie to przede wszystkim aktor, polityk, czyli osoby, które muszą występować na scenie i złośliwi powiedzą, że aktor i polityk to czasami to samo. Oczywiście, że tak. Polityk może chcieć zagrać coś, zwłaszcza przed jakimiś wyborami, może chcieć wpłynąć na innych ludzi, czy to wyborców, czy na jakichś innych polityków. W jakichś negocjacjach może chcieć coś zagrać. Jak najbardziej. Znam pewnego polityka, który powiedział mi właśnie, że w trakcie swej kariery od osobowości C poprzez osobowość S doszedł do osobowości I, dlatego że kiedy zaczął być znaną osobistością polityczną, to musiał też w jakiś sposób odnajdywać się na scenie przed kamerami, musiał umieć wpływać na ludzi w pozytywny sposób i jemu to rzeczywiście świetnie wychodziło. Znając go, po prostu mogłem zobaczyć rozpiętość tej jego osobowości, jak on dobrze w pewnych momentach podmienia te osobowości w zależności od rzeczy, z którą musi sobie radzić, w zależności od tego, z jaką osobą musi rozmawiać, jakie to są tematy do podjęcia. No jemu to wychodziło świetnie, więc tak, jak najbardziej aktor i polityk mają tę wspólną cechę, bez względu na to, czy to są żarty, czy mówimy na serio. Może być to kapłan albo jakiś mistrz ceremonii, bo przecież to jest też osoba, która ma przyciągać uwagę. To jest ktoś, kto kieruje jakimś tłumem, ale właśnie niekoniecznie tak jak osobowość D, tylko może bardziej jak ktoś, kto ma zainspirować do czegoś. W większości wypadków, jeśli to nie są jakieś trudne tematy, no to łatwiej pójdzie nam inspirowanie, kiedy będziemy energetyczni, energetyzujący, zabawni, przyciągający uwagę czymś pozytywnym, a nie rozkazami, mrocznymi przemowami. Zatem w większości wypadków jak najbardziej osobowość I nam się tu przyda. Będzie to też zatem mm, trener sportowy być może, albo trener nauki tańca. Ktoś, kto jak najwięcej będzie musiał używać tej naturalnej energii w ruchu, ale też inspirować do tego ruchu innych. Zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z czymś takim, co jest połączeniem sportu i dziedzin artystycznych jak taniec.
gdzie mogą być ludzie, którzy nie potrafią czegoś, którzy wstydzą się tego czegoś, robienia tego czegoś, czyli na przykład ktoś nie uważa, że tańczy dobrze, ktoś niespecjalnie widzi się w tańcu, ale chciałby zacząć, czy ktoś go do tego namówił, no to w tym momencie, jeśli ma takiego trenera, który z uśmiechem podchodząc do swoich uczniów, czy do jakichś sportowców inspiruje do tego, żeby podjąć to wyzwanie, żeby zrobić to razem z nim, żeby sobie sprawdzić i budować tę nową sprawność, tę nową jakość, to to będzie świetnie sprawdzająca się osobowość w tego rodzaju zawodzie. A jak już przy tym jesteśmy, no to to będzie oczywiście świetny trener, coach, mówca motywacyjny, człowiek, który musi zapalić ludzi do czegoś, który musi im pokazać, jak rozwijać się, jak zmieniać coś w ich życiu lub też w ich miejscu pracy. Zatem oczywiście bywają trenerzy w sensie mówcy motywacyjni, którzy potrafią uzyskać efekt, mówiąc bardzo spokojnie, cicho, ale jakieś takie fajne, fantastyczne, mocne prawdy życiowe, ale raczej kojarzy nam się tutaj właśnie taka osoba, która i rozbawi troszeczkę tę publiczność i ma jakąś z nią interakcję. Ja na przykład uwielbiam w ten sposób prowadzić szkolenia DISC, a nie cierpię gadania do kamery, dlatego że ja nie czuję tam teraz drugiego człowieka. Ja wiem, że wy tam jesteście teraz po drugiej stronie oglądając to, no ale ja mam przed sobą tylko martwe oko jakiegoś urządzenia, natomiast ono nie odpowiada. Ja nie widzę jego mimiki, ja nie widzę jego mowy ciała, ale gdybym miał do czynienia teraz z setką, z pół tysiącem, tysiącem ludzi na sali, to ja bym miał dużo mniejszą tremę i dużo le- lepszy, łatwiejszy flow mówienia niż mam, kiedy gadam do martwego sprzętu. Bo ja tam mógłbym pozwolić tym ludziom na interakcję, jak na stand-upie. Ktoś mi rzuci tekstem, ja go odbiję w jakiś śmieszny sposób. Mam takie momenty, w których wiem, że buduje się dowcip. Ja chcę go rzucić tej publiczności, żeby ona go podjęła, żeby na jakieś moje pytanie ktoś mógł odpowiedzieć zabawnie, więc to nie tylko ja rozśmieszam tą publiczność, również ona potrafi wybudować w sobie i wykorzystać ten potencjał do tego, żeby również być zabawną, żeby brać w tym czynny udział i cieszyć się tym, że śmiejemy się wszyscy razem z naszego wspólnego dowcipu, z czegoś, co wybudowaliśmy właśnie razem na tej sali, a nie tylko, powiedzmy, nawet z samego tego, że ja powiedziałem coś zabawnego, dowcipnego. Dlatego, że chociażby takie właśnie szkolenia jak DISC w moim wykonaniu, w moim świecie powinny być zabawne. Dlatego, że tam się pojawiają co jakiś czas bardzo duże, czasem ciężkie prawdy życiowe, ale jeśli przyjmujemy je, że tak powiem, na miękko, w atmosferze bardzo zabawnej, w atmosferze akceptacji tego, kim każdy z nas jest, jako profil osobowości, czy raczej mieszanka profili osobowości z jakąś jedną, może tą taką bardziej dominującą, to jeśli będzie to robione w sposób przyjacielski, zabawny, fajny, Razem będziemy się bawić. Czasami ta atmosfera jest taka, powiedzmy, bardziej w kierunku kultury z filharmonii, bo taka akurat jest publiczność, a czasami robi się z tego stand-upowe kompletne wariactwo. Ale dzięki temu podejściu ja faktycznie mogę uzyskać efekt końcowy taki, jaki bym chciał. Czyli ludzie zaczną się zastanawiać, zaczną myśleć, że kurczę, może to tak faktycznie jest, a ja nawet zauważyłem, że tak jest. Różnie będą się nawzajem inspirować na takim spotkaniu, po takim spotkaniu. Natomiast jak najbardziej można do tego podejść inaczej. Ktoś z inną energią może robić takie spotkania być może też całkiem skutecznie, ale dla mnie akurat taki rodzaj podejścia jest jak najbardziej naturalny. Tak samo robię, kiedy jestem lektorem języka angielskiego. W metodzie bezpośredniej uczymy poprzez rozmowę, więc ja wolę, żeby te rozmowy były zabawne, nawet jak poruszamy jakieś ciężkie tematy, to żeby co jakiś czas zdarzyło się tam coś śmiesznego, co rozładowuje napięcie. I myślę, że to pozytywne podejście jest całkiem istotnym elementem naszego sukcesu, czy to w tego rodzaju, czy innych szkoleniach. I raczej z tego, co ja sobie tak teraz myślę o moich fachowcach, z którymi pracuję, to oni w większości wypadków, każdy na swój oczywiście sposób, ale bardziej jednak podczas samego prowadzenia zajęć korzysta z tych wszystkich technik, z tego wszystkiego, co daje nam prawa część okręgu DISC, czyli to nastawienie na ludzi. Ta lewa część okręgu DISC bardziej nam się przydaje, kiedy coś przygotowujemy i kiedy określamy, że tak powiem, zasady zabawy. Czyli zmierzam do tego, że świetnym zawodem dla osobowości I jest nauczyciel. Nauczyciel, który potrafi zainspirować, przykuć uwagę tak, że on nie musi już korzystać nawet z żadnych innych jakichś mm, instrumentów edukacyjnych, z jakichś innych sztuczek. On po prostu samą nawet swoją osobowością, obecnością na sali potrafi przykuć uwagę. Mieliśmy przez chwilkę takiego nauczyciela od języka niemieckiego, który przykuł naszą uwagę już tym, jak siadał na krześle. Oczywiście obrócił je sobie oparciem w naszym kierunku, usiadł na nim okrakiem, pokazał jakiś przedmiot typu długopis i powiedział po niemiecku das ist der Kugelschreiber. I to nam przykuło uwagę, bo dlaczego on nie wprowadza jakiejś gramatyki, jak to w systemie pruskim? No nie, ten gość przykuł naszą uwagę dosłownie w ułamku sekundy. Tym, jak ustawił krzesło, usiadł i powiedział, że to jest długopis. A potem spytał kogoś, was ist das? I ta osoba odpowiedziała, że to jest długopis. Dziwiąc się, że to, to można tak robić lekcję. Za chwilkę ten facet miał las rąk w górze, każdy chciał dostać pytanie na temat jakiegoś przedmiotu, który on wprowadzał. I jeszcze wtedy nie wiedziałem, że to jest metoda bezpośrednia. Wiele lat później dopiero się dowiedziałem, kiedy podjąłem pracę jako lektor, że to była metoda bezpośrednia i to taka w najlepszym wydaniu, czyli nie znasz tego języka kompletnie, pokazujemy ci przedmioty, I robimy to w jakiś dynamiczny, ciekawy, fajny sposób, jednocześnie dzieląc to na takie fragmenty, żeby dla ciebie było to wygodne. A więc mamy na względzie twoje dobro, mamy na względzie właśnie tą empatię, to nastawienie na tego drugiego człowieka, ale staramy się też, żeby było to dość zabawne, bo może ktoś, kto przychodzi na takie zajęcia, jest troszkę wystraszony, zwykle jest i boi się też może innych uczestników, jeśli to jest kurs grupowy, ba, ludzie nawet stresują się bardzo, kiedy pierwszy raz przychodzą na zajęcia indywidualne. Kiedy ich pytam, czego się stresują, to mówią, no bo ja to nic nie umiem. Mówię, no to, dla, to dobrze, to, to po to do nas przyszedłeś. Ty nie masz coś umieć, nie masz wszystkiego umieć, nie masz mieć dobrego auta przychodząc do mechanika. To po co do niego przychodzisz? Więc y, trzeba ich troszeczkę rozbawić, rozśmieszyć tak, żeby to napięcie z nich zeszło i żeby zaczęli się tym fantastycznie bawić, widząc, że ta nauka, tak jak właśnie mi się to przytrafiło w liceum przez zaledwie kilka tygodni, bo to był nauczyciel tylko na zastępstwo niestety, no to żeby oni też poczuli, jak to jest, kiedy wiedza dosłownie zaczyna wchodzić ci sama do głowy. Może to być całkiem niezły, krótkoterminowy inwestor giełdowy, tylko co to oznacza? Jeśli taka osoba jest kontrolowana i taka osoba będzie miała wiedzę odpowiednią do tego, żeby grać na jakieś właśnie spadki, wzrosty, żeby tradować walutami na przykład, to jest człowiek, który lubi krótkie projekty, właśnie projekty krótkoterminowe, coś, co gratyfikuje dość szybko, szybko daje dopaminkę. Jeśli czasem przegra, to nie spowoduje to, bo to jest gra na giełdzie, to nie jest inwestowanie, to jest bardziej właśnie ta gra na giełdzie, na której można tracić. Z inwestowaniem wiążą się zupełnie innego rodzaju mechanizmy i instrumenty finansowe czasami, więc to nie o tym mowa. Jeśli on ma z jednej strony stalowe nerwy, z drugiej strony on nie połamie się od razu tylko dlatego, że znów przegrał, ale pamięta, że kiedyś gdzieś tam wygrał, ale też nie wpada w kompleks kasyna, a więc będę grał, bo już na, na pewno następ, na pewno następnym razem i znowu popadnie w tą swoją bujną wyobraźnię, to to jest człowiek, który całkiem nieźle może nadawać się do tego typu, nazwijmy to, aktywności, działalności. To by musiała być osoba, która dość mocno kontroluje swoje emocje i nie ulega im, powiedzmy, na tej skali całkowicie od jednej do drugiej strony, czyli od pozytywnych do ultranegatywnych i vice versa, dosłownie jak chorągiewka na wietrze. To jest człowiek, który powinien się wtedy posłużyć swoim optymizmem, ale też troszeczkę sięgnąć po realizm, tak żeby w tym, w tej działalności swojej giełdowej nie zrobić sobie krzywdy. Będzie to świetny handlowiec, który świetnie nawiązuje kontakty i relacje, buduje je, podtrzymuje je z jakimiś klientami czy z jakimiś dostawcami. No bo jest to oczywiście osoba komunikatywna, która uwielbia innych ludzi. Natomiast może być to też agent na rynku nieruchomości przez to, czyli ktoś, kto potrafi roztoczyć piękną wizję. Mam tylko nadzieję oczywiście, że robi to w dobrej wierze i że te wizje są spójne z rzeczywistością, a nie, że znów techniki neurolingwistycznego manipulowania wchodzą w grę i ten człowiek sprzeda coś za wszelką cenę, budując innym ludziom wizję, której tam tak naprawdę nie ma. Czyli to coś nie jest spójne z tą wizją, ale on tak oczarował swoich klientów, że no niestety oni ulegli tej wizji i tylko i wyłącznie wizji. Natomiast oczywiście może być to fantastyczny specjalista od marketingu ze swoją całą kreatywnością, ze swoim bardzo ciekawym, wesołym najczęściej podejściem. Człowiek, który uwielbia zaczynać jakieś nowe projekty, człowiek, który uwielbia inspirować klientów do kupienia czegoś poprzez jakąś może reklamę, czy jakieś akcje marketingowe różnego rodzaju. No wiadomo, że jeśli jest to ktoś, kto tryska wyobraźnią, to będzie to osoba świetnie nadająca się na takie stanowisko. Potwierdzam, dlatego że w działach marketingu bardzo dużych firm, korporacji, gdzie pracowałem jako lektor angielskiego, najczęściej spotykałem takie właśnie osoby. Ciężko było nad nimi nieraz zapanować na zajęciach grupowych, ale było to też jednocześnie bardzo wesołe, miłe doświadczenie. Na zajęciach indywidualnych z kolei było często tak, że musieliśmy stawać na głowie, żeby lekcja była bardzo ciekawa, żeby rozmowy były ciekawe. Jeśli mieliśmy jakieś tam pytanie o produkt krajowy brutto w Chinach, ono nie jest po to, żeby dowiedzieć się faktycznie, jaki ten produkt krajowy jest, ale tacy ludzie, jak słyszą to pytanie, to już jest takie wywracanie oczami, o Boże, znowu. Ale powiedz mi, co chcesz na temat tego pytania. I ta osoba mi mówiła po angielsku, że nienawidzę takich pytań, produkt krajowy brutto nigdzie na świecie w ekonomii nic mnie nie interesuje w ogóle, tym bardziej produkt krajowy brutto. Ta osoba mi mówiła o tym po angielsku, ja mówiłem, świetnie, super odpowiedź. I uzyskiwałem najczęściej taki efekt, ale przecież nie odpowiedziałem na twoje pytanie. Odpowiedziałeś na moje pytanie. Powiedziałeś, że to pytanie cię nie interesuje i to już jest ta odpowiedź. Użyłeś słów kluczowych typu produkt krajowy brutto, global economy i takie inne rzeczy, więc mi tylko o to tak naprawdę chodziło, żeby te wyrazy pojawiły się w kontekście zdania, bo tak się uczymy przecież w tej metodzie znaczenia słownictwa. No i tak naprawdę no to była świetna odpowiedź. No to było kupa śmiechu później ze strony tej osoby albo całej grupy, kiedy okazywało się, że tak też można odpowiedzieć na pytanie. No bo pamiętajmy, że jeśli ktoś taki dostanie zadanie przebiegnij maraton, to on cię nie spyta, a ile to jest kilometrów, tylko on cię spyta, a mogę tyłem? Bo nagle wpadł na taki pomysł. Więc widzimy, że z burzy mózgów nawet jednej takiej osoby, ale tym bardziej całego grona takich osób, może wyniknąć kupa fantastycznych pomysłów. Nie odrzucajmy niczego, dajmy im się pobawić, zobaczmy, co się stanie. Mogą wyjść z tego rzeczy, które są absolutnie nie do uzyskania w innym gremium osób. Zatem może być to tak samo specjalista od P R. No wiadomo, public relations to jest taka dziedzina, gdzie trzeba wyjść do ludzi, trzeba rozmawiać z ludźmi, trzeba budować jakieś relacje. Może być to świetny organizator jakiegoś rodzaju wyjazdów, imprez, ktoś, kto pracuje na przykład w jakiejś agencji turystycznej, dlatego że to są takie wesołe raczej rzeczy, chociaż jest tam kupa pracy, no niemniej jednak mi się wydaje, że tego typu osobowość świetnie sprawdzi się w takich interakcjach ludzkich, gdzie tam trzeba to wszystko ogarnąć, wymyślić może jaka to ma być impreza, zainspirować gdzieś podczas już tej imprezy gości różnego rodzaju do różnych aktywności. I to jest człowiek, który właśnie będzie świetny w planowaniu takiego ciągu bardzo ciekawych zdarzeń dla innych ludzi. No jest to związane z tymi zawodami, o których mówiliśmy sobie jak na razie do tej pory. Czyli ogółem rzecz biorąc można powiedzieć, że będzie to świetny inicjator różnego rodzaju wydarzeń i projektów. Natomiast może być to też radiowiec, komentator sportowy. To może być dziennikarz, youtuber, ktoś, kto chce pracować z ludźmi, uwielbia, jak dużo się dzieje i może fascynować albo być zafascynowany nowymi rzeczami, newsami, które gdzieś tam do niego spływają. Komentator sportowy, no to już w ogóle tam się cały czas coś dzieje na jakimś boisku, powiedzmy, gdzie rozgrywana jest jakaś walka drużyn. Zatem świetnie będzie się sprawdzał tam, gdzie ilość informacji innych może mocno przytłaczać. Może to być steward, stewardesa, ktoś, kto na rejsach jakichś, nie tylko powietrznych, musi też wchodzić w interakcję z ludźmi, ale też okazywać im ciepło, uśmiech, dbać o to, by byli w dobrym humorze. No jest to dość oczywiste, że ta osobowość świetnie również do tego się nadaje. Może to być jakiegoś rodzaju ochotnik korpusu pokoju, jakiś wolontariusz, czyli znów osoba pracująca z innymi, osoba, która dobrze, jeśli się znajdzie w jakiejś grupie jako rozładowywacz napięcia, jako ktoś, kto odwraca skutecznie w pozytywny sposób uwagę od trudnych rzeczy, wtedy, kiedy ludzie nie powinni o nich myśleć, a przynajmniej nie myśleć za bardzo i zbyt długo. Może to być konsultant ślubny albo ktoś, kto powiedzmy jest jakimś D J-em, muzykiem na różnego rodzaju imprezach, dlatego że tego rodzaju konsultant, czy powiedzmy ktoś, kto bierze udział w jakichś imprezach, albo musi je w jakiś sposób zaprojektować, o czym już sobie mówiliśmy, będzie brał pod uwagę całokształt tej zabawy w detalach, pomimo że wydawałoby się, że osobowość I często na detale nie będzie chciała zwracać uwagi, to jednak jeśli chodzi o te takie wizje, które się jej rysuje albo które ona rysuje innym, no to już widzimy, że na przykład aha, o tej godzinie puścimy taką muzykę, na stół wjedzie takie a takie jedzenie, zobaczycie, będzie ciekawie, będzie niesamowicie. To właśnie w tego rodzaju podejściu sprawdza się świetnie osobowość I jako taki konsultant, czy na przykład właśnie ktoś, kto programuje, że tak powiem, daną imprezę, jest D J-em, jest muzykiem, który musi tam zbudować jakiś zestaw, który będzie świetnie działał na taką a taką konkretnie publiczność. A zatem może to być tak samo artysta estradowy, jak najbardziej. To jest dość już oczywiste, mówiliśmy, że aktor, no to w takim razie po prostu ktoś, kto występuje na różne sposoby na estradach, więc jako muzyk, część jakiegoś kabaretu, jak, jako konferencjer powiedzmy, ktoś, kto zapowiada innych i ogółem prowadzi daną imprezę. Może być to też artysta sztuk pięknych, jak najbardziej. Ktoś, kto tworzy obrazy, ktoś, kto tworzy rzeźby, dlaczego by nie? To jest człowiek o wielkiej wyobraźni, więc może tę wyobraźnię również jakby pokazywać innym poprzez sztukę, którą tworzy. I to będzie osoba, która znów będzie chcieć nią zabłysnąć, będzie chcieć ją pokazać. No i tutaj miejmy znów nadzieję, że jako osoba, która się kontroluje, będzie dążyć do tego, żeby w tej sztuce być naprawdę coraz lepszym, a słowa krytyki przyjmować nie w sposób wrogi, nie w sposób od razu odpychający tę krytykę, tylko po prostu, że warto uczyć się dalej, warto może coś zmieniać, może podejście, może zmienić jakiś sposób robienia tej rzeczy, dlatego że tu trzeba uważać, aby właśnie ten człowiek nie czuł się wyśmiany, bo to jest jego wspólna cecha z osobowością S, że nie lubi właśnie bycia krytykowanym, nie lubi bycia wyśmiewanym, a że się na to wystawia, bo przecież wychodzi na scenę w taki czy inny sposób, jest na tym tak zwanym świeczniku, no to może się jej przydarzyć również i taka historia, w której ktoś zacznie z niej szydzić, a zatem ta osoba powinna na to mimo wszystko uważać, no i może po prostu przyjąć to zdrowo, albo zignorować, jeśli to jest bezpodstawne, albo przemyśleć i stwierdzić, że no może po prostu trzeba coś poprawić. Może to być na przykład jeszcze jakiś recepcjonista, ktoś, kto przyjmuje powiedzmy jakichś gości, ktoś, kto ma wskazać wszystkim jakiś obiekt, pokazać go, oprowadzić po tym obiekcie. To może być ktoś, kto na przykład jest przewodnikiem wycieczek, czyli oprowadza w ogóle po jakimś mieście, nie tylko po jakimś konkretnym obiekcie. W każdym razie osoba, która opiekuje się gośćmi, która opiekuje się jakimiś turystami, kimś, kto przybył i kto ma czuć się w danym miejscu świetnie.